Już na drzewach się liście rumienią, tak leciutko. Tak przecież być musi. Trochę jednak już pachnie jesienią. I ty pachniesz, jak jabłko, i kusisz. Ktoś na miedzy rozpalił ognisko. Na ziemniaki ma chyba apetyt. Tęczą barw rozbłyśnie wnet wszystko. Nawet wiośnie brak takiej palety. Przytul się i posłuchaj, jak serce czas odmierza. Czas taki, jak w baśniach. Babie lato i mgła. My w tej mgiełce. Kasztan upadł. Z miłości pokraśniał. Twoje usta smakują jak wino i dokoła spojrzenia zazdrosne. Chcesz? Pójdziemy aż za horyzont i wrócimy dopiero na wiosnę.